Witajcie moi drodzy. Dzisiaj troszeczkę nietypowo. Województwo, w którym byłem rok temu, czyli województwo dolnośląskie. Tutaj widzicie tablicę D O A, czyli Oława. I znajduje się właśnie na terenu, na terenie Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie, które, no myślę, gdzieś w okolicach wakacji zostanie otwarte. Ale miałem okazję wejść wcześniej na teren hali, także grzechem byłoby nie skorzystać, więc za chwilę się widzimy w środku. Mamy taki przepiękny wóz, Jelcz T sto dwadzieścia Ewa, czyli jeden z wielu eksponatów Muzeum Motoryzacji Wena. Idziemy dalej, zobaczymy, co tam ciekawego jest. Mam nadzieję, że spotka, uda się spotkać ministra Leszka. O, już towarzystwo widzę spaceruje. Idziemy. Cóż to takiego ciekawego tam jest? Jest wóz roboczy, stoją jakieś ciekawostki. Lekki rzut na plac. Kilka ciekawostek typu Warszawy i inne pojazdy, jak N S U, który już widzieliście na kanale. Weny. Dobra, idziemy do hali. Słuchajcie, prawdziwy plac zabaw, wymarzone miejsce do odwiedzin dla miłośników, pasjonatów starej motoryzacji P R L u. Jest to jedno z wielu miejsc tutaj, jedna z hal, gdzie można zobaczyć eksponaty. Także ja się nie mogę doczekać, kiedy będzie Muzeum Wena otwarte. Chwilę jeszcze trzeba poczekać. Właśnie tutaj mamy właściciela Tomasza, który chodzi, oprowadza osoby, które akurat dzisiaj nawiedziły, tak jak ja. Patrzcie, dzieciństwo się przypomniało. Miło, że ktoś tyle rzeczy zgromadził, że nie uległo to zapomnieniu. No jesteśmy tutaj w hali remontów. Za chwilę wrócimy do hali głównej. Czy hala remontów? W sumie no hala, gdzie jest wszystko. Mnóstwo ciekawych pojazdów, jak chociażby Star dwadzieścia pięć, czy Nysa Sanitarka, jedna z trzech wersji ratowniczej, jakie w ogóle zostały odrestaurowane. Tutaj akurat buda ze Stara dwadzieścia jeden, która będzie służyć jako fotobudka.
Mamy Syrenę Cabrio Fiata sto dwadzieścia pięć w wersji milicyjnej, Porszawkę, Lambo, replikę Stara biorącego udział w rajdzie Dakar. Masę, masę ciekawych eksponatów. Nie jestem w stanie nawet wszystkich pokazać. Warszawa, Camper, Fiat sto dwadzieścia sześć P z numerem sto siedemdziesiąt dwa W I N U, czyli jeden powiedzmy z początkowych. Masa tutaj maluszków Fiatów pięćset. Właściciel muzeów, czyli Tomasz, ma, że tak powiem, no, generalnie uwielbia Fiaty sto dwadzieścia sześć P. Widzicie, jest ich tutaj dość sporo ciekawych wersji. To jest niby Boba Marleya, z tego co słyszałem. Mamy jakieś Simsonki, jawki, różne inne sprzęty. Także postaram się Wam pokazać jak najwięcej, ale też żeby ten film nie trwał Bóg wie jak długo. Także wracamy za chwilę. Dobra, mamy tutaj jeszcze eksponaty, rowery, motocykle, samochodziki na tak zwane pedała. Patrzcie, ile różnych rzeczy ciekawych. Normalnie czuję się jak nie wiem gdzie. Nawet nie potrafię właściwie się wysłowić. Także ja, który na co dzień nie mam problemu z gadaniem, to jak wszedłem dzisiaj do właśnie tej właściwej hali, to zabrakło mi języka w gębie. I wracamy za chwilę. Szybki rzut jeszcze na budynek od zewnątrz. Tak to wygląda od tej strony. Wchodziliśmy halą boczną. Dzisiaj akurat przybywa też delegacja ze Stanów. Przepraszam, z Anglii. Także Polonia z Anglii przybyła zobaczyć Wenę. No i generalnie robi to wszystko wrażenie. Idziemy do środka. Że drzwi te są zamknięte, idę boczkiem i zaraz Wam wszystko pokażę. Dobra, trzy, dwa, jeden. Jesteśmy. Popatrzcie. Wiele eksponatów. Pięć, ponad pięćdziesiąt maluchów, Fiaty pięćset. Ogólnie e, wszystkie eksponaty, jakie są własnością muzeum, to jest około pięciuset pięćdziesięciu samochodów, więc dość sporo. Mamy generalnie wszystkie wersje malucha typu Brown, Black, Silver. Ostatni maluch wyprodukowany, czyli Elegant, jeden z pierwszych, ten niebieski. Mnóstwo po prostu pojazdów. Nawet nie jestem w stanie o wszystkim powiedzieć. Tutaj akurat Kamil przekazał mi część informacji. Mamy Sierrę, którą widzieliście już na kanale. Dość ciekawy pojazd, karawan chiński z dość ciekawym numerem startowym.
Zajrzymy sobie do środka, już wcześniej patrzyłem. Widzicie, tak wygląda chiński karawan. Fiat sto dwadzieścia sześć P jak łoś. Także też już tu wszystko jeszcze pod folią. Z racji tego, że trwa jeszcze budowa muzeum, kończą się odbiory, uzupełnianie ekspozycji. trzynaście mas sprowadzonych z zagranicy. Mamy Wartburga, duże Fiaty, Poloneza, masę różnych ciekawych pojazdów jak Warszawa, Bedford. Myślę, że jeszcze nie jeden ciekawy pojazd się znajdzie. Samochód, którego nazwy nie powtórzę, ale polska produkcja. Coś a la Smart powiedzmy, tylko że polskiej produkcji lata dziewięćdziesiąte, o którego nawet istnieniu nie miałem pojęcia. No i tutaj najstarsza strefa, idziemy do wejścia, czyli stąd właściwie wszystko się zaczyna. Mamy kasy, mamy bramki, mamy wejście, które Wam przed chwilą pokazywałem. Motocykl Diesla, jeden z dwóch. Mamy tutaj kadeta, który będzie stał na tym kremowym podnośniku. Kasy biletowe, sklep z pamiątkami. Wejdziemy sobie na antresolę. Tak, bo to lepiej zawsze z góry pokazać. Patrzcie, stoi Bob. Mamy biuro. Fajny, stylowy stoliczek. Podziwiajcie, strefa najstarszych pojazdów. Tutaj mamy pojazd z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Są też młodsze, tak na wprost mamy Fordy T. Rolls Royce, z którym jeździł Steven Seagal i Chuck Norris podczas wizyty w Polsce. Z tyłu widoczny zielony Volkswagen Caddy, który wygrał na, nagrodę Hot, w konkursie Hot Wheelsa. No i mamy właśnie widoczną na nagraniu delegację Polonii z Anglii razem z ministrem Leszkiem na czele. Mamy Jettę, którą też już znacie z nagrania. Tutaj Alpina sto osiemdziesiąt trzy wyprodukowane egzemplarze. Widoczny właśnie Rolls Royce, o którym przed chwilą mówiłem. Cudo. Mamy Passacika pierwszej generacji, Caddy.
No, yy, no to tam jest też muzeum. Do Lublina ile macie? W Lublinie się otworzyło.
Mamy siedem tysięcy metrów kwadratowych, na których właściwie jest około trzystu pięćdziesięciu eksponatów. Także będzie rotacja. Mnóstwo naprawdę klasyków motoryzacji, jak B M W ósemka pierwszej generacji, Mercedes W sto dwadzieścia sześć, B M W pięć, E dwadzieścia osiem, czy klasyk właściwie Citroen D S, Mercedes W sto czternaście, Mustang. Wszystko na razie pod folią, natomiast docelowo oczywiście będzie to można zobaczyć po otwarciu. Mamy klasyka właściwie, jeśli chodzi o busy, czyli Volkswagen T jeden, Volkswagen T dwa, czyli ogórek, bulik, syrenka i to nie jedna, odrestaurowana w stu procentach, zostawiona w takim stanie, o proszę bardzo, skorodowanym. Tutaj akurat chyba sto trójka. Zaraz zobaczymy, bo w sumie to nawet nie wiem. Syrena sto jeden. No faktycznie była przecież na kanale. Opel G T. Pojazd, którego wyprodukowano, miał być konkurencją dla Korwety, ale większość egzemplarzy właściwie trafiło do Stanów. Cieszył się dość dużą popularnością. A jak na przykład tutaj egzemplarz obok, czyli Volkswagen Garbus. Bardzo znany model. Wiele egzemplarzy powstało na przestrzeni lat. Mamy białego Mercedesa Beczkę, który ma pięć tysięcy kilometrów przejechane, także też stosunkowo mało. Idziemy do ciekawszej hali. Moim zdaniem najciekawsze eksponaty są w kolejnej hali. Między innymi pojazd, który Wam zaraz pokażę, to jest...
Yy, I dziewczynom dać, no i odbierasz sobie pakiety.
Tutaj mamy takie wystawki, widzicie, wspomnienie, jak kiedyś wyglądały kioski ruchu. Tu już powoli odchodzą do lamusa. Przyczepa Jelcz P zero jeden, w której będzie takie małe kino. I ciekawostka, jeden z dwóch wyprodukowanych sanów pogrzebowych. Tutaj będą ekspozycje. Na razie to wszystko powstaje, także trzeba poczekać. Jak wiecie, no mamy akurat dzisiaj trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Planowane otwarcie muzeum pewnie gdzieś przełom czerwca i lipca.
Idziemy dalej. Cześć. Tak, mamy Mikrusa. Ten pojazd to już chyba znacie. Z T V N Turbo, Skoda sto pięć S, też z małym przebiegiem, Syrena, Moskwicz, Zaporożec, Dacia, Fiat sto dwadzieścia pięć P z małym przebiegiem, Fiat sto dwadzieścia sześć P, który wielokrotnie był rozbierany i składany, Zastawa, kolejny polski produkt, to jest pojazd, który mogliście zobaczyć u mnie na kanale na relacji z weteranów szos, czyli na, skonstruowany na Jawie. Ja, no, nazwa mi jak zwykle uciekła. Skoda Rapid. No i Warszawa, którą właściciel muzeum startował w Złombolu. Tutaj mamy kolejne ciekawe pojazdy jak Bedford, Maluszek, pięćsetka, tak zwane Żiguli. O, i taka ciekawostka, widzicie, fabrycznie nowy Fiat, nigdy nie użytkowany. Fiat sto dwadzieścia pięć P w wersji jamnik. To jest ciekawe rozwiązanie. Pojazd lotowski też go można było na kanale zobaczyć. Jak widzicie, troje drzwi. Trabant sześćset jeden, Tavria i kolejny Fiat sto dwadzieścia pięć P. Zmierzamy do moim zdaniem najbardziej ciekawego miejsca, najciekawszego eksponatu. Jeden, jedyny egzemplarz na świecie. Oławski Jelcz. Historia pojazdu dość ciekawa. Obszerny materiał na ten temat oczywiście znajdziecie na kanale Weny, na który serdecznie zapraszam. Jest to pojazd skonstruowany przez pracownika Jelcza Laskowice, który zbudował go na podwoziu Żuka. Silnik żukowski, wykorzystane elementy, o widzicie, powiedzmy z syreny, światła syrena czy też żuk, kierunkowskazy możecie spotkać na przykład w Starze czy w Autosanie H dziewięć. Lampy typowo, yy, przepraszam, szyby z Jelcza P R. Także dość ciekawy egzemplarz, jeden jedyny, przez lata stał w krzakach, został odkupiony, pieczołowicie odrestaurowany i cieszy oko. Także dobrze, że nie odszedł w zapomnienie, jak wiele polskich prototypów skonstruowanych nawet przez konstruktorów, przez pracowników danych fabryk i to tak we własnym zakresie, po prostu mieli wizję, sobie tworzyli. No i idziemy dalej. Tutaj już tak tych egzemplarzy troszkę mniej, mamy polówki.
Sierra Fiat. Też dość ciekawy woz z włoskiej policji. Simson Duo. Polonez, którego można było w latach dziewięćdziesiątych kupić w marketach Leclerc we Francji. Tutaj ciekawostka. Matka kupiła córce Poloneza, córka zrobiła dziewięćdziesiąt kilometrów i doszła do wniosku, że nie chce nim jeździć. I kolejna ciekawostka z tyłu, następny Polonez, który został odrestaurowany. Ostatni wyprodukowany Polonez, czyli Polonez Kombi, dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące drugi rok. Został przekazany do Rady Polek, która następnie przekazała go Fundacji Hospicjum Onkologiczne. No i dobrze właśnie, że muzeum go odkupiło, wyremontowało, bo tak odszedłby w zapomnienie, zgniłby sobie gdzieś na chodniku. I kolejny ciekawy eksponat, Fiat sto dwadzieścia pięć P, który został przerobiony przez poprzedniego właściciela, chłopaka, który miał osiemnaście lat i chciał mieć pojazd, który się będzie odróżniał. No i kolejny ciekawy egzemplarz, czyli replika Jelcza cztery cztery dwa startującego w rajdzie Paryż-Dakar. I tutaj mamy nietypową wersję Golfa jedynki Cabrio, przerobioną przez włoską firmę. Tutaj akurat był przerabiany, że tak powiem, łączenie Golfa dwójki Synchro z Golfem jedynką. No i Jetka, Kadet. Nie wiem, co to tam na górze stoi, wygląda jak zastawa albo Fiat sto dwadzieścia osiem. Fiat sto dwadzieścia sześć bis z małym przebiegiem. Wóz techniczny Związku Kolar Polskiego Związku Kolarskiego. I mamy Trabanta jeden jeden w dość typ-, nietypowym malowaniu i najbogatszą wersję Cinquecento, czyli S X. Tutaj są jeszcze pojazdy, które są w trakcie remontu, tak jak Syrena Bosto. Mamy Bulika w wersji w sumie kamperowej, powiedzmy. No. Zobaczcie, jak kiedyś te wozy wyglądały. Ze stolikiem mamy, z kranem. Fajnie, że udało mi się wejść przed otwarciem, dzięki czemu mam możliwość sobie pooglądać, porobić zdjęcia i nie przejmować się tym, że ktoś mi się w kadr ładuje. Mamy samochód dostawczy Peugeota.
Też pewnie w trakcie remontu. A jak? Mamy Talbota. I tu wóz, który chyba większość osób powinna kojarzyć, czyli Sanha sto. Pieczołowicie odrestaurowany. Gminna Spółdzielnia Samopomoc, Samopomoc Chłopska w Oławie. O, mamy nawet jedyneczkę cabrio, której wcześniej nie widziałem. Tu też jakiś ciekawy pojazd. Także słuchajcie, nie da się tego pokazać, co tu jest. Nagrania nawet w dziesięciu procentach nie oddają tego, jakie skarby znajdują się na terenie Muzeum Wena. Dobra, nie będziemy się przeciskać, żeby nie porysować. Mamy Tarpana, mamy Moskwicza, karetkę. No i mamy tak zwane żuki smutne plus Nysa N pięć dwa dwa. Dzień dobry, panie Leszku, opowie pan jakiś kawał na sobotę?
Dzień dobry. No powiem, powiem. E, idą e, góry, te cepry, przechodzą koło e, tego, koło Górola, nie, i mówią: Górolu, grotuś to na Kobzie. A ty tak myśli, myśli, oczy przewraca. Nie. A tam w dole, może tam w dole ktoś gro, ale nie wiem. No i przeszli tak gdzieś już z pięćset metrów, prawda. Ej, cepry, chodź ta no, chodź ta no. Wraca, mówi, widzicie, mam szwagra, ale to jest nie gro.
Dziękujemy, panie Leszku. Panie Leszku, można troszkę wody?
Można. Woda pra- niby prawdziwa.
Prawdziwy saturator. Kiedyś takie stały na skrzyżowaniach, także tutaj
W dużych skupiskach yy, zaludnienia, można powiedzieć. Dworce, przystanki jakieś, kina.
minister Leszek mi obsłużył, także czuję się zaszczycony, dziękuję.
Tak, na zdrówko. Bardzo mi miło, że smakuje.
Woda z soczkiem malinowym.
No sok nieprawdziwy, ale,
Ale woda jak najbardziej.
ale woda prawdziwa. Woda zawsze była prawdziwa. To tylko jedno państwo, co wynalazło wodę w proszku, tylko że trzeba mieć wodę, żeby rozpuścić ten proszek. <laughs>
Opuściliśmy teren Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Jedziemy do Wrocławia. Tutaj podziękowania przede wszystkim dla właściciela muzeum, czyli Tomka, Kamila oraz pana Leszka, którzy nas oprowadzili, opowiedzieli trochę o historii. I generalnie jak już muzeum zostanie otwarte, to serdecznie polecam zwiedzić, bo naprawdę jest co oglądać. Kawał historii, nie tylko motoryzacyjnej, ale w ogóle kawał historii P R L. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Także obserwujcie social media Muzeum Weny, bo na pewno będzie głośno na temat otwarcia. Pozdrawiam Was serdecznie.